Cześć, z tej strony Gosia.
I Miłosz.
Witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu u nas na kanale. Dzisiaj będzie Miłosz roślinnie.
Najgorzej.
Czemu najgorzej nie lubisz? Widzowie tęsknili za roślinami.
Już dawno, dawno nie było roślinek, było mi tak dobrze.
Dlatego dzisiaj będzie roślinnie i pokażę Wam, jakie rośliny przywiozłam, bo przywiozłam dużo nowych roślin i jeden taki gigantyczny okaz, tutaj mnie już dobrze zasłania. To pokażemy Wam i też muszę ogarnąć rośliny po przeprowadzce. Niestety Frydek, mój zielony, ma się bardzo źle. Zobaczycie, o co chodzi, będzie niestety chyba odrzucał liście. Znowu mam plagę wciornastków, więc no nie jest dobrze. Musimy to ogarnąć wspólnie. Już plagę nie wciornastków, tylko przędziorków pokonałam. Zostały mi tylko wciory.
Powiedz, co się stało w domu u ciebie?
A no, w domu miałam plagę mszycy.
Tam, gdzie nie opiekujesz się teraz kwiatkami.
Tak, tam gdzie się opiekuje moja mama teraz roślinami, to była plaga mszycy i jak przyjechałam, to wszystkie rośliny musiałam myć. Roślinę to akurat było kaladium, które miało tą mszycę, no to te bulwy po prostu wyjęłam, opłukałam z tej ziemi, żeby pozbyć się tych robali i tak dalej. No i teraz byliśmy ponownie sprawdzić, czy coś się tam dzieje. Na szczęście plaga chyba jest powstrzymana, ale też tam się zalęgły przędziorki. Widziałam, mój brandentianum miał pajęczynki, no to też go umyłam. No i tutaj też przywiozłam sobie Verrucosuma i on też miał przędziora. I też go umyłam i widzę, że zaczął wypuszczać nowe liście, ale na razie tam nic nie widzę, żeby się coś działo.
Chwilę nie patrzysz i plagę.
No tak, to jest chwilę, nie pilnuje się roślin i plagi egipskie przychodzą, no. Przywiozłam swoją monsterę, największą, Deliciosę. Wiecie, jaka to była akcja, żeby to przewieźć, to musieliśmy siedzenia składać w aucie i tak nam się nie mieściła do sufitu, w końcu musieliśmy ją wcisnąć tam w nogi pasażera, żeby się zmieściła, bo ona jest już naprawdę gigantyczna. Tutaj zaraz Wam pokażemy, ale ona robi u nas taki w mieszkaniu efekt dżunglowy, no nie? Dużo dała, jak ją wnieśliśmy do mieszkania.
Jak ją wnieśliśmy, to się zrobiło przytulnie.
Tak, no, więc rośliny dają ten efekt przytulności właśnie w mieszkaniu i szczególnie monstery albo strelicje Nikolai to dają ten efekt. Ona jest trochę okurzona, więc zaraz sobie wspólnie jej liście przetrzemy szmatką z mikrofibry, żeby była jeszcze bardziej błyszcząca. I jeszcze się zastanawiam, czy nie kupić sobie tego nabłyszczacza do liści, żeby był jeszcze taki większy efekt wow, jak ją wyczyszczę.
Monstera umyta. Trochę ją odświeżyłam, przetarłam te liście. No powiem Wam, że nawet się trochę błyszczą. I tutaj jest najnowszy jej listek. To pod moją nieobecność wypuściła w domku takiego o liścia. Ja czekam oczywiście na te liście z tymi dziurkami. No ona ma ich parę, ale mam nadzieję, że ona mi tutaj wypuści ich jeszcze więcej, bo będzie stała tutaj naprzeciwko okna. Zobaczcie, i tutaj nie ma żadnych budynków naprzeciwko tego okna, więc pada tutaj naprawdę dużo światła, więc powinno być jej dobrze. Przyniosłam mojego biednego Frydzia. No, z waszej perspektywy może on nie wygląda jeszcze aż tak źle, ale tutaj brzydkie liście kryją się w środku. Zobaczcie, jaki tutaj jest brzydki żółty liść. Ten liść też zaczyna żółknąć niestety. No niedobrze jest z Frytkiem. Nie wiem, czy to jesień mu nie sprzyja, czy to przez to, że ja go jeszcze nie przesadziłam do większej doniczki, bo on naprawdę jest w bardzo małej doniczce w stosunku do swojego rozmiaru, więc naprawdę przydałoby mu się przesadzenie. Widzę, że on raczej nie ma żadnych szkodników, więc o to się nie martwię, jestem spokojna. No ale odrzuca mi te liście i powiem Wam, to mnie dlatego tak martwi, bo dokładnie tak samo się zaczęła umierać moja kiedyś alokazja Poli. Także no trochę się niepokoję o tego Frytka. No, miejmy nadzieję, że to jest brak składników odżywczych i alokazje tak mają właśnie, że odrzucają czasem liście. No on dawno niczego nie odrzucił, więc może ja tak przesadnie panikuję. I powiem Wam, ten Frydek to jest taki pijak, ja go praktycznie podlewam tutaj co 2 dni. Mamy strasznie suche powietrze tutaj w mieszkaniu. Muszę w końcu wyjąć swojego Lewojta i zacząć tutaj nawilżać, bo jest strasznie sucho dla roślin.
Albo więcej zup trzeba gotować.
Tak, albo więcej musimy gotować. No i tutaj jest mój Frydek variegata. No też zbyt wiele z niego nie zostało. Tutaj jest taki jeden ładniejszy, wybarwiony liść. No też wygląda mizernie i też ma sucho, ciągle chodzę i go podlewam. Ostatnio go przestawiłam na bardziej nasłonecznione miejsce, no bo wiadomo, rośliny z wariegacją potrzebują więcej tego słońca, no i mam nadzieję, że on mi coś tutaj wypuści. Też muszę kupić w końcu jakieś nawozy do roślin, zacząć je wspomagać, bo tak jak mówiłam, to że ten Frydek mi odrzuca tego liścia, No to może być i właśnie powodem tego jesień, no i to, że on ma za mało składników odżywczych, no bo alokazje są żarłocznymi roślinami, a ja tak zbytnio ich ostatnio niczym nie wspomagałam, więc może to wszystko jest moja wina. Jak, Miłoszu, myślisz?
Nie no.
Zaniedbałam roślinki ostatnio?
Nie ma czasu.
<laughs> Nie ma czasu. No też pokażę Wam kolejne niedobitki zaraz. No ale ogólnie powiem Wam tak, jest jesień, rośliny odrzucają trochę liści, ale tak koniec końców wszystko żyje. Jeszcze wielu roślin tutaj nie przewiozłam, bo moja mama nie chce mi oddać. Tak mówi, żeby mnie nie ogołociła ze wszystkich roślin. I też tak myślałam, czy jej zabrać tego mojego fikusa Moonshine'a, takiego ładnego, ale widziałam, że mają być znowu w Biedronce teraz te Moonshine'y, więc jak mi się uda go kupić, no to sobie kupię, a tamtego już jej zostawię, niech ma. I też tutaj chcę mieć właśnie trzy odmiany tych fikusów, elastiki, tego różowego właśnie Moonshine'a i albo całego zielonego, albo tego takiego czarnego z czerwonym czubkiem, to sobie wezmę już sadzonkę z tego swojego fikusa z domu. Ostatnio, też Wam tego nie pokazywałam, przywiozłam sobie dwie monstery, monstery Peru i zobaczcie, jak ona mi się zaczęła rozrastać i powiem Wam, przydałoby się już ją pociąć i zagęścić, bo ona w sumie ma tutaj tylko taki jeden pęd, ale ja tego jeszcze robić nie będę, bo ta monstera niestety bardzo ciężko się ukorzenia w wodzie. Jedyne, co mi się udało ją kiedyś ukorzenić w mchu, no i też ona mi tutaj wypuszcza taki brzydki pęd łysy. I to właśnie zauważyłam, że ona mi wypuszcza takie łyse pędy, gdy ma mniej światła i też nie ma się po czym ona piąć. Ale głównie zauważyłam właśnie, że monstera tak samo Addisoni, tak jak tutaj za mną widzicie, i właśnie ta, ona zaczyna wypuszczać takie łyse pędy, gdy ma za mało światła, więc to też jest jakieś wyjaśnienie. Więc gdy przywiozę tutaj swoje takie słoiki do ukorzeniania roślin, no to ją sobie potniemy i będziemy ukorzeniać. I tutaj kolejna monstera. Nazwy nie będę jej mówić, bo znowu będziecie pisać, że przekręcam nazwy roślin, więc tutaj Wam ją napiszę i wyświetlę. Ale ta monstera jest bezproblemowa. Ona może mieć mało światła i tak wypuszcza listki, no może trochę drobniejsze niż powinna, ale i tak ona zniesie nawet ciemniejsze stanowisko, więc to jest naprawdę jedna z takich bardziej odpornych i mniej wymagających monster, jakie można mieć. Jeszcze przywiozłam sobie fikusa. Tutaj nie chcę go za bardzo, nie fikusa, tylko filodendrona. Nie chcę go za bardzo macać, bo on ma prawdopodobnie wciornastki i przędziorki, więc go muszę porządnie umyć sobie pod bieżącą wodą z dodatkiem detergentu, żeby zmyć z liści te robactwo.
Więc tutaj zbytnio go nie macam. No i jeszcze kalata makojana zaczęła wypuszczać tutaj, <laughs> zobaczcie, bulwa alokazji poli musiała być w środku i rośnie tutaj przypadkowa alokazja nam. No ciekawe. Nie wiem, jak to się stało, że ja bulwy tej alokazji poli znajduję w takich roślinach. Kiedyś nam wyrosła, pamiętasz, Miłoszu, alokazja w Olandrze? Też coś takiego było, że taka była przypadkowa alokazja. I też nam kiedyś wyrosła w lesie w słoiku, którym w sumie rośnie do teraz ta alokazja poli. No więc ciekawie widać, że jej tutaj odpowiadają warunki i się wydaje, że po prostu gdy ja byłam taka zrezygnowana z uprawy tej alokazji poli, to ja wzięłam, wyrzuciłam ziemię do takiej doniczki, w której sobie mieszałam zazwyczaj ziemię i te bulwy musiały tam zostać i one teraz mi wyrastają, więc widzicie darmowe alokazje. Jacqueline ma się świetnie. Na razie nic nie odrzuca. Tutaj też zaglądałam jej do środka doniczki, ma sporo bulwek, więc będziemy sobie robić na wiosnę alokazjowe przedszkole, bo ten Frydek to też ma pełno bulwek, więc może coś wyhodujemy. I w ogóle zauważyłam, tak jak wspomniałam o tej alokazji poli, że alokazje takie babyki świetnie rosną w słoiku zamknięte i w ogóle taki las w słoiku jest to super opcja, jeśli nie macie czasu zbytnio zajmować się swoimi roślinami, bo robicie sobie kompozycję, zamykacie i jest święty spokój. No i jeszcze tutaj przy okazji, jak już jesteśmy w tym miejscu, pokażę Wam swoje smoczyce. Tutaj jest najnowszy liść tej bordowej alokazji. I tutaj ta mi też wypuściła nowego liścia. O tutaj. I tutaj idzie kolejny nowy liść. Więc alokazje rosną na razie dobrze, tylko z tym zielonym frytkiem mam problemy, ale mam nadzieję, że gdy zacznę go wspomagać nawozem, to on wyjdzie na prostą. Przywiozłam też ostatnio swój taki bambusowy kwietnik z Temu i na nim ustawiłam hoję, tą taką miętową. Zobaczcie, ona jest w osłonce głowie i tutaj ona ma jeden taki długi pęd, ja go tak zakręciłam. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, powinnam ją pociąć i też ukorzenić. I tutaj dwie takie malutkie hoje. Australis Lise, tutaj zobaczcie, młodziutki pędzik wypuszcza. To widać, bo ona te młode liście ma takie ładne, różowiutkie. I tutaj mam jeszcze taką malutką hoję i one miały przędziorka. Ja je porządnie umyłam i mam nadzieję, że nic się tam dalej nie będzie rozwijać. A poniżej na półce stoi Verrucosum. Tutaj są jego najnowsze liście, to też widać, bo one są takie świeżo zielone, ładnie rosną. No i on też miał przędziorka, więc też go na razie bacznie obserwuję, czy nic się tam nie dzieje, ale on też będzie na wiosnę pewnie do pocięcia, bo tutaj ma takie łyse pędy, bo ja mu też te brzydkie liście urwałam i wyrzuciłam po prostu, żeby nie były taką wylęgarnią dla robactwa. Przywiozłam też z domu mojego Senecio purpurowego i on tutaj kwitnie. Jego kwiatki to w ogóle są jak takie małe mleczyki, co też Wam kiedyś już pokazywałam, jak on kwitnie, bo on mi kiedyś kwitł. I w ogóle zauważyłam, że sukulenty to rewelacyjnie rosną mojej mamie. Gdy ona zapomina ich podlewać, to wtedy im jest najlepiej i prawie wszystkie sukulenty u mnie w domu kwitną, odkąd ona się nimi zajmuje. Przywiozłam też swojego Prince of Orange i go też muszę poprzecierać, bo ja go myłam ostatnio wodą z mydłem, bo on miał przędziora. Zaraził się w domu od tego Brandentianum, co Wam mówiłam, że był cały w pajęczynkach, więc musiałam ratować mojego pomarańczowego księcia, żeby go nie obżarły przędziorki. No i też będę musiała go niedługo podzielić na dwa, bo też były płacze, czemu go zabieram, takiego ładnego pomarańczowego filodendrona. No ale go podzielę, bo on w sumie już jest taki dość spory i nie mieści się tutaj na oknie. Prawda, Miłoszu?
Prawda?
No więc też będzie do podziału.
To co Pink Lady?
Co Pink Lady jeszcze została w domu na poprawę.
Czy jak ona się nazywa?
Pink Princess.
Pink Princess właśnie.
Tak. Widzicie, Miłosz wszystko wie, on się zna na filodendronach.
Hihi.
I tutaj jeszcze jest Glorek. Glorek też jest strasznym pijakiem. Muszę go podlewać co parę dni. Muszę w ogóle tutaj sobie znaleźć nowy taki rytm podlewania roślin. No bo to jest to, co ja Wam zawsze mówię na roślinnych odcinkach, że każdy w domu ma inne warunki. I tak jak my mieszkaliśmy wcześniej w domu, to tam było dużo takie bardziej wilgotne powietrze niż tutaj w tym mieszkaniu. Tutaj strasznie wszystko wysycha i też my to czujemy, że mamy takie śluzówki powysychane przez to takie powietrze. Nie, może to jest kwestia tego, że tutaj jest jeszcze pył w powietrzu.
Nie będzie grzyba.
Nie będzie grzyba przynajmniej, tak jak Miłosz mówi.
Tak, no to jest taka wentylacja okienna.
No ale ją pozamykaliśmy.
Tutaj przy każdym oknie są takie wywietrzniki. Jeszcze w łazience i w kuchni są takie specjalne.
Tak, powiem Wam, jak my nie mamy drzwi, to ciąg jest niesamowity w tym <laughs> mieszkaniu powietrza.
Tak, jak wychodzisz spod prysznica, krzyczysz.
Tak.
To strasznie wieje, no.
Jak ci wieje. <laughs>
Także no, grzyb w mieszkaniu nam nie grozi, przynajmniej tyle. Muszę włączyć swojego Lewojta, żeby trochę nam tutaj ponawilżał. Tutaj stoi Lewojt, więc musimy go tylko użyć w końcu. Też go już używałam tutaj w mieszkaniu, jak byliśmy chorzy, żeby nam się lepiej oddychało. I jesteśmy w ostatnim takim pokoju z roślinami, czyli w pieczarze Miłosza.
Z tyłu widać.
Tak, <laughs> to widać, gdzie jesteśmy. I tutaj na razie są, no jest parę sukulentów. Tutaj widzicie sedum burrito. W ogóle ja nie mogę, wielu z Was pisało w komentarzach, gdzie jest sedum burrito, czy ja go nie zabrałam, czy zostało w domu. No widzicie, wzięłam jedno sedum burrito.
Ale te majestatyczne zostało.
Tak, jedno musi zostać, bo ja nie jestem w stanie go przewieźć, żeby go nie zepsuć. To największe sedum burrito. Ale jeszcze jedno sobie tutaj wezmę, także no bądźcie spokojni, tutaj też rosną przypadkowe burritoski w tym wilczomleczu, więc no gatunek nie zaginie. I tutaj jest jeszcze taki sukulent, który będzie kwit. Zobaczcie tego pąka, on niedługo eksploduje i tutaj zakwitnie. On też podczas mojej nieobecności wypuścił tego pąka u mojej mamy. No mówię, jej to wszystkie sukulenty kwitną. Teraz mi wysłała, że jej kwitnie ten kaktus zigzag i jeszcze jej kwitnie grudnik. No więc nie wiem, co ja robiłam nie tak.
Podlewałaś.
Tak, chyba za bardzo je podlewałam, że nie chciały kwitnąć. Ale jestem ciekawa właśnie, jaki będzie kwiatek. I mam nadzieję, że nie będzie śmierdział mięsem, bo właśnie kwiatki tych sukulentów ponoć śmierdzą rozkładającym się mięsem.
Super.
Niektórych odmian, dlatego on stoi u Miłosza w pokoju. Nie no, pewnie nie śmierdzi, bo to dostaliśmy od twojej mamy i ona ma go w domu, więc pewnie jej nie śmierdzi.
Mhm. Ono ma pachnące.
Tutaj zobaczcie, jest kalisja, którą już trzeba odmłodzić. No jaka ona jest tutaj sucha u góry. No muszę ją pociąć, odmłodzić i kupić w końcu ziemię do roślin. Chyba kupię gotową mieszankę Bigos. Tutaj jest Syngonium Red Spot, też ma taki jeden bardzo długi pęd i go sobie potnę i tutaj w koło po prostu dosadzę. Tak samo Trebi też jest taki tutaj zakręcony i tutaj też są jakieś synapsusy. Więc no one też będą prawdopodobnie będą stały u nas na lodówce, na tej szafce, bo one nie potrzebują aż tyle światła. No i tutaj już zasuszam swoje kaladium. To nie jest to, które miało mszycę. Tamto, co miało mszycę, zostało jeszcze w domu na kwarantannie.
Ale ja kaladium zimuję w ten sposób, że po prostu przestaję je podlewać, te liście mi się zasuszają i tak je chowam w ciemne miejsce do następnego sezonu i tak w okolicy marca zaczynam zaglądać, czy coś się dzieje. Zazwyczaj ona mi tutaj zaczyna wypuszczać takie młode pędy, no i wtedy je zaczynam podlewać też, jeśli ma taką fatalną ziemię, to można je przesadzić i ono fajnie od nowa zaczyna rosnąć, więc nie trzeba wykopywać tych bulw kaladiów i jakoś specjalnie ich przetrzymywać. Można to zrobić w ten sposób. Ja już to testowałam któryś sezon i mi się to fajnie sprawdziło. Jeszcze tutaj z takich niewesołych wiadomości roślinnych, zobaczcie na moje anturia. Straciły one prawie wszystkie liście, tutaj Anthurium clarinervium został jeden i wypuszcza kwiatki. No już nie wycinałam mu tych kwiatków, no jak nie ma liści, to przynajmniej niech sobie kwitnie. Tutaj dostałam też szczepki. To są szczepki takiej zielistki pozakręcanej, fajnej. Więc no ja lubię zielistki, więc mam nadzieję, że mi się szybko ukorzeni. Tutaj już widziałam, że zaczynają się robić białe takie korzonki wypuszczać, więc no to szybko nam tutaj pójdzie. Tutaj jest mój różowy fikus, nadal nie przesadzony, wstyd i hańba. I jeszcze nie ma nawet osłonki, tylko stoi na instrukcji od piekarnika. No i jeszcze tutaj jest dzbanecznik. Dzbanecznik. Ja go pielęgnuję w ten sposób, że po prostu rano, gdy zostaje nam taka przygotowana woda z dnia poprzedniego, to ja go tą wodą, gdy przeschnie, podlewam i on naprawdę fajnie rośnie. Tutaj wypuszcza pełno nowych dzbanków, więc no widać mu to odpowiada, a właśnie rośliny owadożerne się powinno podlewać wodą destylowaną albo przygotowaną, żeby to była woda miękka, to im najbardziej służy. No i tutaj ostatni filodendron. On też fajnie rośnie, też go będę musiała niedługo przesadzić i też go chyba rozdzielę na dwa i drugiego dam mamie. No i kalata, nie kalata, tylko stromantę Triostar. Dzisiaj powiem Wam, przycięłam jej suche końcówki. To tylko świadczy o tym, jak mamy sucho w mieszkaniu. W domu mi tak nie przesychały jej końce jak tutaj, chociaż ona stoi u nas w kuchni. Także no, jest naprawdę sucho. Będę musiała ją chyba częściej zraszać.
Widzowie wciąż pytają, gdzie są oplątwy?
Gdzie są oplątwy? Nikt nie pyta o oplątwy.
A ja pytam,
Chciałam kupić oplątwy, ale mi się nie podobały. Ostatnio w Obi były takie przeschnięte.
co się stało z oplątwami?
No, słońce je spaliło, no. My już będziemy kończyć tego vloga. Wyszedł nam roślinny odcinek. Mam nadzieję, że wszyscy miłośnicy roślin na kanale są trochę zaspokojeni tym Co dzisiaj pokazałam, bo też wielu z Was pisało, że szkoda, że nie ma już roślinnych odcinków, ale widzicie, no ja nie mam jeszcze zbytnio co Wam tutaj pokazywać, bo nie przywiozłam jeszcze tutaj wszystkich roślin, też nie mam jeszcze porobionych takich kwietników ani regałów, żeby móc te rośliny wyeksponować, więc wiecie, tak na razie przewiozłam sobie tylko roślinek parę, żeby mi nie było smutno.
No, mam nadzieję, że już ci wystarcza.
No. Co? Nie, nie wystarcza mi, przywiozę jeszcze więcej, ale no też nie będę zabierała całych roślin, tak jak mówiłam, no bo moja mama to mówi, nie zabieraj mi wszystkich, żeby tam nie było też w domu łyso, więc będę musiała sobie też pobrać sadzonki i od nowa hodować niektóre rośliny, <laughs> więc wiecie, no content od nowa, historia kołem się toczy, będziemy hodować niektóre rośliny prawie od zera, więc no też będzie ciekawie.
Od nowa content.
Tak samo ja kiedyś Wam opowiadałam, że ja wiele swoich roślin, właśnie te, które Wam kiedyś pokazywałam na tych house tourach, gdy mieszkaliśmy w domu, hodowałam właśnie z takich małych sadzonek. Ja też bardzo lubię to robić i moim zdaniem takie rośliny później rosną najładniej, ładniej niż te takie sklepowe, które się kupi, takie gotowe właśnie ukorzenione rośliny, więc ja jestem specjalistą od rozmnażania. Rozmnażałam chyba prawie wszystko, Wam powiem, nawet kiedyś próbowałam rozmnażać tego fikusa elastikę z liścia takiego przekrojonego i mi się to udało, bo puścił korzenie i też zaczął mi puszczać roślinę taką do góry. Też hodowałam kiedyś zamiokulkasa z liścia, także no ja wiele eksperymentów kiedyś robiłam. Cytryna wyhodowana przeze mnie z pestki do tej pory rośnie u mojej koleżanki. Już ma takie duże drzewko, więc no też kiedyś jak poproszę ją, żeby mi wysłała zdjęcie, to Wam pokażę tą cytrynę. Także to by było na tyle i oczywiście jeśli Wam się film podobał, to zachęcam Was do zostawienia lajka, komentarza i do zasubskrybowania naszego kanału. Będzie nam bardzo miło, jeśli to zrobicie. Tak, i reaktywowaliśmy nasz sklep z panda ciuchami, pandziki.pl i teraz są tam też kubki i super czapki.
Pandziki.pl. Kubeczki.
Czapki są naprawdę fajne, więc polecam i niedługo będą wzory roślinne. Ja jestem na etapie projektowania, bo zmieniliśmy dystrybutora i też się trochę tam pozmieniało, także też muszę dopasować te projekty roślinne.
Ja nie wiem, kiedy to jest niedługo.
Myślę, że będą na pewno jakieś rzeczy z alokazjami, będzie też kolekcja z monsterami i też jakieś pnącza będą i też chcieliście kaktusy, więc tak chcieli kaktusy, że jakieś tam koty z kaktusami kiedyś miały być, więc też coś takiego będzie.
Frytki? Kaktusy? Panda z kaktusem. Może zrobimy taką zrobię. Ajdź!
No coś pomyślimy. To do następnego. Pa!
No pa.